Wow, Nancy, ile tu ciekawych rzeczy. Tylko spójrz. Cześć dziewczyny, chciałybyście zagrać w magiczną grę? Czeka na was najlepsza nagroda. Ojej, spróbujmy. Jestem pewna, że wygramy. Musimy tylko dobrze wycelować. I... Hurra, wygrana! Nancy, jesteś the best. Ojej, co się z nami dzieje? Zmniejszamy się. Aha, proszę bardzo. Obiecałem wam nagrodę. Dostaniecie ją. Trzymajcie się, dziewczyny. Co jest? Gdzie my jesteśmy? Witajcie w challenge'u tajemniczych przycisków. Co to za challenge? Dlaczego jesteśmy w klatkach? I dlaczego tu są kamery? Czy ktoś nas obserwuje? Zabierzcie nas stąd! No i po co te krzyki? Przed wami cała zabawa! Naciskaj przycisk, nie bój się! To prawda, przycisk wcale nie jest straszny, zwłaszcza że wylosowałaś pyszny napój ze Starbucksa. Zobaczcie, jaki wspaniały!
Yummy.
Z bitą śmietaną! Jillian, to wszystko jest twoje, baw się dobrze! Tylko nie zapomnij o oddychaniu i uważaj na włosy. A dla ozdoby czapeczka z delikatnej bitej śmietany. Bardzo ci pasuje. Jest smaczna, spróbuj. Ej, to moje! Wow! Pyszności. Jaka delikatna. Ciekawe, co się stanie, jeśli nacisnę ten przycisk. Co my tu mamy? Aha, karma dla kotów. Wszyscy je uwielbiamy. Ale ta paczka jest dla ciebie, Nancy. No, pachnie tak sobie. Pewnie jeszcze gorzej smakuje. Ojej, prawdziwy deszcz o smaku tuńczyka. No, Nancy chyba się nie spodobało. Cóż, może następnym razem jej się poszczęści. A teraz znowu kolej Jillian. Ciekawe, co czekają tym razem. Nacisnę ten przycisk. Sprawdźmy. O tak, to Coca-Cola. I to ile? Cała piramida. Ojej, Jillian! Uważaj! Kola spada na ciebie jak grad. Obyś tylko nie nabawiła się guza. Ostrożnie! Klaunie, zaraz oberwiesz. Ale za to możesz się cieszyć chłodną kolą. Co? Ja mam karmę dla kotów, a ona Coca-Colę?
Oh.
To niesprawiedliwe. Nancy, mamy nadzieję, że tym razem ci się poszczęści. O, to przecież blaster! Można nim zamrażać różne rzeczy. Spróbuj.
What?
Jest załadowany i gotowy do lodowego ataku. Tylko uważaj. Ojej!
Ups! Wow, mrożona kola smakuje jeszcze lepiej. Niczym lody. Jillian, daj mi spróbować. To ja zamroziłam ci kolę. Nie dasz? No to patrz. Moja broń zamieni cię w lodowy posąg. Ha, i co? Teraz możemy udekorować tobą zimowy park. A póki Jillian jest rzeźbą z lodu, zobaczmy, co będzie dalej. O, kakao Nesquik. Jakie pachnące i gorące. W sam raz, by roztopić naszą królową śniegu, Jillian. Patrzcie! Udało się! Przyjemny czekoladowy prysznic. Co może być lepszego? Ale dobrze. Kurczę. Nancy, twój blaster już się rozładował. Nie możesz niczego zamrozić. Jillian, naciskaj na guzik. Tu jest tak ciekawie. Za każdym razem nowa niespodzianka. Co się teraz wydarzy? Wow, to szpiegowskie okulary. Mają je tylko prawdziwi szpiedzy. Pożyczymy je na chwilę. Czego się nie robi dla challenge'u? Łap, Jillian. Wyglądają rewelacyjnie. Baw się dobrze. Tylko uważaj. To cenny przedmiot. Wow, jakbym była w grze komputerowej. Co to? Jakieś podpowiedzi? Nacisnę ten uśmiechnięty przycisk. Myślę, że trafię na coś wspaniałego. Masz rację, Jillian. To wielkie wiadro słodkiego karmelowego popcornu. I jest całe twoje. Pyszne i chrupiące. Masz teraz zajęcie. Uporaj się z tą całą górą popcornu. Nie jest to łatwe zadanie, ale dasz radę. Kurczę, wow! Ale pyszności! Chcę jeszcze. Nacisnę jakiś guzik. Niech będzie różowy. Sprawdźmy, co dostałaś. Ojej, wielka torba kolorowych Skittlesów. Wiem, że je bardzo lubisz. Ech, szkoda, że w życiu pada deszcz ze zwykłej wody, a nie z kolorowych Skittlesów. Ale super! Zgadzam się. Okej, a co kryje się pod tym przyciskiem? Czekamy z niecierpliwością. Wow, to gigantyczna paczka delikatnych marshmallows. Są przepyszne. Jillian, jesteś taką szczęściarą. Po prostu toniesz w słodyczach. Każdy chciałby być na twoim miejscu. Ciesz się. O tak, ale pyszne pianki. Mniam, mniam.
Mogłabym jeść je wiecznie. Ej, a może podpowiesz mi, który guzik powinnam wybrać, żeby też dostać coś smacznego? Tak, naciskaj zielony. Dziękuję. Ciekawe, co tam jest. Nie chcę cię martwić, Nancy, ale dostałaś rybę z puszki. Co za zapach! Och, fu. Cóż, może będzie ci smakować. Każdy ma inny gust. Niektórzy lubią coś na słono. Ups, ale ty chyba nie lubisz, co? Cóż poradzić, takie są zasady naszego challenge'u. Może trafić się wszystko. Jillian, oszukałaś mnie! Pożycz mi swoje okulary szpiegowskie. Ciekawe, co można przez nie zobaczyć.
Oh.
Ojej, są podpowiedzi i guzik do wyjścia. No w końcu na wolności. Ojej, co się dzieje? Pomocy! Przepaść! Co mam robić? Uff, było blisko. Szkoda, że nie widziałaś swojej miny. Jillian, twoja kolej. Wybierz przycisk, ale koniec z podpowiedziami. Okulary przepadły. Ciekawe, co będzie. Ojej, Nutella! Jaka słodka! Czy może być coś lepszego niż wodospad z czekolady i orzechów laskowych? Gęsta, delikatna masa idealnie łączy się z puszystymi piankami marshmallows. Próbuj, Jillian.
Oh my God!
I jak? Chyba ci smakuje. Wydaje mi się, że wystarczy. No i co powiesz? Znowu jej się poszczęściło. Spróbuję czerwony. Ojej! Słodkie fasolki Jelly Belly. No wow! Ale jest pewien haczyk. Te cukierki są dostępne we wszystkich smakach. Nie dowiesz się, jaki się trafi, dopóki nie spróbujesz. No i co? Jaki ci się trafił? Ojej, ile cukierków! Wyglądają dosyć ciekawie. Spróbuję. No i co, Nancy, opowiadaj. Ojej, to magiczny cukierek. Jesteś teraz niewidzialna. Nancy, gdzie się ukrywasz? Ej! Poszła sobie i nic mi nie powiedziała?
Hey!
Nancy, gdzie się ukrywasz?
No!
Nikt mnie nie widzi, ale super! O! Mój nos! Aj! Zaraz oberwiesz! Widzę cię! Czekaj, idę po ciebie! Gdzie jesteś? Wychodź!
No dalej! Co to jest? Klucz od klatki. Hurra, jestem wolna. Teraz ty, Jillian. Chodź, chodź. Spadajmy stąd. Żegnaj, wredny klaunie. Pa, pa. Witamy w challenge'u dla artystów. Ale super! Czekoladowa fontanna trafi do tej, która ją najlepiej narysuje. Skoro wszyscy gotowi, to zaczynamy. Ale uwaga, musicie rysować bez użycia rąk. To jedyna zasada. Skoro wszystko jest jasne, to macie minutę. Start, zaczynajcie! Jestem pewna, że wygraną mam w kieszeni. Nie muszę nawet konkurować z tymi nieudacznicami. I kto to mówi? Czuję, że to ja dostanę czekoladową fontannę. Jestem naprawdę dobra w rysowaniu. Co? Fontanna będzie moja. Nie podoba mi się to, co mam do tej pory. Może powinnam zmienić taktykę. Myślę, że rysowanie flamastrem będzie o wiele wygodniejsze. Spróbuję w ten sposób. Idealnie. Właśnie, flamaster! Ja też chcę nim rysować. Ech, nie potrafisz go nawet otworzyć. To nie jest śmieszne. Co robić? Zwłaszcza, że dziewczyny mają takie fajne rysunki. Nie szkodzi. Jeśli ja nie potrafię pięknie rysować, to muszę zepsuć rysunki innych. Myślę, że to piórko mi pomoże. Co ty zrobiłaś? Przez ciebie zepsułam swój rysunek. Co za pech. Dlaczego się śmiejesz? Zaraz dam ci nauczkę. Twój rysunek czeka to samo. Jego też zepsuję. Odechce ci się ze mnie żartować. Nie, przestań! Tak jest, dobrze jej tak. Chelsea, a ty z czego się tak cieszysz? Twój rysunek też zniszczę. Nie, proszę! Dziewczyny, czas minął. Pokażcie mi swoje prace. Było blisko, nawet nie zdążyłam zepsuć rysunku Chelsea. Zobaczmy, co narysowałyście. Mary, co to jest? To nie wygląda jak fontanna, tylko jak jakaś plama. Samantha, twój rysunek też nie jest zbyt dobry. Nie postarałyście się. A co sądzisz o mojej pracy? Jest lepsza niż inne, ale widziałem ładniejsze. Dobra, skoro reszta rysunków jest jeszcze gorsza, to dziś wygrywa Chelsea. Hurra, starałam się bardziej niż inni, więc zasłużyłam na tę nagrodę. Myślisz, że tylko ty możesz pić czekoladę? Mylisz się, my też możemy to zrobić. Mamy nawet słomki specjalnie do tego celu.
To jest takie dobre. Ej, a gdzie jest moja czekolada? Jesteś naszą przyjaciółką, więc podzieliłaś się z nami. Złodziejki! Tym razem wasza nagroda będzie jeszcze fajniejsza. Zobaczcie, jaki uroczy jest ten piesek. Tak, jaki słodki. Przejadł się, więc skorzystał z łazienki i waszą nagrodą jest ta słodka kupa. Kto narysuje ją najlepiej, ten ją dostanie. Powodzenia! Czas start! Nie chcę kupy. Po prostu narysuję coś innego, a nie kupę. Muszę wykonać najgorszy rysunek w moim życiu. Wiem, nie ma nic gorszego niż rysowanie stopą. Od razu przepraszam za ten zapach. Co to jest? To jak broń biologiczna. Skąd się bierze ten smród? To tylko moja stopa. Każda na pewno narysuje coś fajnego, a ja po prostu pomarzę sobie flamastrem na kartce. W ten sposób nie wygram i nie dostanę tej kupy. Kurczę, zgubiłam brązowy flamaster. Potrzebuję natychmiast zamiany. Wszystko mi leci z rąk. Muszę być ostrożniejsza. Ciekawe, co narysowały dziewczyny? Wasz czas dobiegł końca. Pokażcie mi swoje prace. To już koniec? Hurra, jestem gotowa, aby pokazać mój rysunek. Chelsea, spodziewałem się po tobie więcej. Samantha, brawo, to piękny rysunek. Mary, dlaczego śpisz? Nie śpię. Oto mój rysunek. O, to prawdziwa kupa. A więc to ty otrzymujesz nagrodę. Pogratulujmy Mary. Kupa? Kurczę. Zasady mówią, że trzeba ją zjeść. Tak? Może mi się poszczęści i okaże się, że to czekolada. Fu, ona je kupę. Same jesteście jak kupa. A to jest po prostu pyszny krem czekoladowy. Chcecie spróbować? Jest rewelacyjny. Dziewczyny, tym razem będziecie walczyć o tego słodkiego kotka. On jest taki mały i bardzo puszysty. Jeśli narysujecie go naprawdę dobrze, będzie wasz. Tym razem musicie użyć kredek i rysować na twoich twarzach. Pozostaje mi tylko życzyć wam powodzenia. Dokładnie, po co rysować coś na papierze, skoro sama wyglądam jak słodka kotka? Potrzebuję jeszcze tylko kilku szczegółów i gotowe. Ja też wyglądam jak kotek. Miau. Narysuję najlepiej ze wszystkich. Możecie się starać ile chcecie, ale tylko ja pomyślałam o lusterku.
Bez niego nie uda mi się dobrze narysować. Poza tym lusterko nie jest wbrew zasadom.
Yes!
Na pewno to ja wygram. Chelsea nie umie rysować, a Mary... Ej! Używanie lusterka jest wbrew zasadom, wstydź się! Patrz, Chelsea, widzisz to? Tak, to niesprawiedliwe. Musimy dać Mary nauczkę. Zmyjmy jej makijaż. Mary, jesteś gotowa wziąć prysznic? No to do dzieła! Nie, dlaczego to zrobiłyście? Mogłam dostać w prezencie puszystego kotka. A właśnie, kotek. Jeśli makijaż Samanty będzie taki fajny, to nie dostanę tego kociaka. Też muszę go zepsuć. Samantha, twój makijaż się rozmazał. Gdzie? Powiedz mi, naprawię to. Pozwól mi pomóc, nie mam nic przeciwko temu. No dobra. Jeszcze tutaj. Teraz jest super. Bardzo dziękuję. Dziewczyny, pokażcie mi swoje twarze, zobaczmy, co wam wyszło. Mary, nie postarałaś się. Nawet kot nie może na to patrzeć. Samantha, czy ty w ogóle widziałaś, jak wygląda kot? Co ma z tym wspólnego pirat?
What?
Pirat? Jaki pirat? Chelsea!
Hey.
Dałam ci nauczkę. Dzięki temu mój makijaż wygra.
Okay.
Tak, będę musiał ponownie przyznać zwycięstwo Chelsea, ponieważ reszta z was nie dała rady. Ekstra! Ten maluszek jest teraz mój. A sik! Chyba wróciła mi alergia na koty z dzieciństwa. A wsik! Nie szkodzi, to nic takiego. Kotek będzie w dobrych rękach moich Mary. Nie, on jest mój! Czy ty w ogóle się widziałaś? Najpierw się wylecz, a potem damy ci kotka. Ponieważ poprzednia nagroda była tak wspaniała, ta może wam się nie spodobać. Będziecie walczyć o rybę. Tym razem będziecie malować różnymi sosami. Będzie trudniej, ale dacie radę. Czas start. Oczywiście, to będzie coś wspaniałego. Malowanie sosami jest nie tylko zabawne, ale i pyszne. Co ty robisz? Zachowaj swoje śmieci dla siebie. Przepraszam, nie zrobiłam tego celowo. Dobra, nie czuję się urażona. Malowanie sosami musi być świetną zabawą. Są takie kolorowe. To wygląda całkiem fajnie. Okazuje się, że ketchup to całkiem dobra farba.
Awesome!
Myślę, że sos serowy też będzie okej. Dzięki niemu też można zrobić świetny rysunek.
Yes!
Tak szybko się skończył. Ale nie mam się czym martwić, wszystkie wyglądają bardzo ładnie, więc każdy sos pomoże mi w rysowaniu. Wow, nie wiedziałam, że rysowanie sosami to taka niesamowita zabawa. Dobra. Kurczę, dziewczyny rysują za dobrze, muszę się postarać. Ja też chcę mieć ładny rysunek. Sosy naprawdę dobrze pachną, muszą też bardzo dobrze smakować. Są takie pyszne. Po co w ogóle rysować, skoro sosy są tak wspaniałe same w sobie? Naprawdę? Uważam, że jedzenie samych sosów jest dziwne. Nie jest, to jest fajne i pyszne. Zgadzam się, ale lepiej nimi rysować. O nie! Głupie opakowania! Kurczę, zniszczyły mój rysunek. Jak mogłyście mi to zrobić, głupie śmieci? O nie, zjadłam wszystkie sosy! Teraz nie mam czym rysować. Ale to nie szkodzi, po prostu podkradnę rysunek Samanty. Wasz czas dobiegł końca, pokażcie, co narysowałyście. Pokazujcie, a ja w międzyczasie podmienię rysunki. Mary, to nie jest twój dzień, rysunek jest kiepski.
No.
Bardziej podoba mi się styl Chelsea. Dobra robota. Samantha, ty co robiłaś? Myślisz, że jak będziesz siedziała i nic nie robiła, to nie dostaniesz żadnej ryby? A jednak, gratulacje, to Samantha dostaje całą rybę. To wszystko przez Chelsea. Nie dam rady zjeść tak dużo surowej ryby. Wiem! Po co mam jeść surową rybę, skoro mogę ją upiec? To świetny pomysł. Nie bez powodu zawsze noszę przy sobie palnik. Ojej, Chelsea, przepraszam, płomień niechcący cię trafił. Nawet ci pasuje. Odczepcie się. Za pomocą palnika zamienię tę paskudną rybę w pyszne danie. I to jest takie łatwe do zrobienia. Gotowe. Życzcie mi smacznego. Pyszności. Jak najszybciej subskrybujcie kanał Darada. Czeka tam na was zawsze świetna zabawa.